Przemoc dzieła szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany, słuchaj jeno, pono nasi biją w tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Można usiąść. Otwieram pierwszą sesję nowo wybranej Rady Gminy w Ślemieniu. Dziękuję za powierzenie mi tak zaszczytnej funkcji. Pragnę zapewnić, że dołożę wszelkich starań, aby pierwsza sesja przebiegała sprawnie i zgodnie z prawem. Na wstępie informuję, że sesja Rady Gminy jest transmitowana i utrwalana za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk.
Witam na dzisiejszej sesji pana wójta Jarosława Krzaka wraz z panią małżonką i panią wójtowi gratulacje z okazji wyboru. Witam serdecznie nowo wybranych radnych oraz sołtysów gminy Ślemień. Witam sekretarza i skarbnika gminy wraz z pracownikami. Witam poseł... Nie ma pani poseł, tak?
Zapraszam do przywitania.
Witam panią Annę Mikołajczyk, przewodniczącą Gminnej Komisji Wyborczej. Witam zaproszonych gości. Pana Stanisława Baczyńskiego, radny Sejmiku Województwa Śląskiego. Pana Krzysztofa Okrzesik, wójta gminy Milowice. Pana Mateusza Pindel, prezesa Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Księdza Andrzeja Kamińskiego, proboszcza parafii w Ślemieniu. Witam radnych powiatu żywieckiego, panią Gabrielę Kolonko, pana Macieja Pokusę, pana Henryka Jurasza, pana Pawła Żyglińskiego. Witam pana Przemysława Sufarajskiego, prezesa Beskid Żywiec. Witam Adama Jakubiec, prezes. Witam wszystkich dyrektorów jednostek organizacyjnych gminy Ślemień wraz z prezesem Zakładu Usług Komunalnych oraz przedstawicieli Koła Gospodyń Wiejskich, Stowarzyszenia Emerytów i Rencistów, Ochotniczej Straży Pożarnej, LKS oraz mieszkańców, sympatyków gminy Ślemień.
Nowo wybrani radni otrzymali wraz z zaproszeniem porządek obrad. Pozwólcie jednak, że go odczytam. Otwarcie, punkt pierwszy, otwarcie sesji i stwierdzenie prawomocności obrad. Punkt drugi, wręczenie radnym zaświadczeń. Punkt trzeci, złożenie ślubowania przez radnych. Punkt czwarty, wybór komisji skrutacyjnej. Punkt piąty, wybór przewodniczącego Rady Gminy Ślemień. Punkt szósty, wybór wiceprzewodniczącego Rady Gminy Ślemień. Punkt siódmy, wręczenie wójtowi zaświadczenia. Punkt ósmy, złożenie ślubowania przez wójta gminy Ślemień. Punkt dziewiąty, wnioski w sprawie zmian w porządku obrad. I punkt dziesiąty, zakończenie obrad. Czy wszyscy zgadzają się z porządkiem obrad? Są jakieś poprawki? Nie widzę. W naszym przypadku ustawowy skład Rady wynosi 15 radnych. Stwierdzam, że w sesji uczestniczy 14 radnych, co stanowi kworum niezbędne do prowadzenia obrad Rady Gminy w Ślemieniu, umożliwia przeprowadzenie ważnych wyborów oraz podejmowanie prawomocnych uchwał. Obecnie przystąpimy do ceremonii złożenia ślubowania przez nowo wybranych radnych. Proponuję, aby przewodnicząca Gminnej Komisji Wyborczej, pani Anna Mikołajczyk, wręczyła zaświadczenia o wyborze radnych gminy Ślemień.
Szanowni Państwo, w imieniu Gminnej Komisji Wyborczej w Ślemieniu mam zaszczyt wręczyć dzisiaj zaświadczenia osobom, które w wyborach przeprowadzonych w dniu 7 kwietnia 2024 roku otrzymały mandat radnego gminy Ślemień. Serdecznie Panom gratuluję i życzę owocnej pracy w nadchodzącej kadencji. Teraz odczytam z imienia i z nazwiska każdego radnego i poproszę o podejście tutaj i odebranie zaświadczenia. Pan Jarosław Szymon Jurczak. Pan Janusz Gibas. Pan Piotr Czarnecki. Pan Konrad Piotr Małysiak.
Pan Robert Stanisław Syposz. Pan Piotr Józef Mrowiec. Pan Piotr Paweł Dominik. Pan Adam Zyzak. Pan Arkadiusz Józef Haniak. Pan Jerzy Siwiec. Pan Andrzej Piotr Bąk. Pan Bogdan Piotr Szycki. Pan Ścieżka Mieczysław Adam. Pan Andrzej Piotr Pirsyk. Dziękuję serdecznie, a teraz oddaję głos panu Andrzejowi Pirsykowi.
Następnie odbędzie się ślubowanie radnych w następujący sposób. Odczytam rotę ślubowania, a następnie po odczytaniu roty wywołani kolejno radni z listy obecności imieniem i nazwiskiem powstaną i wypowiedzą według swojego wyboru słowo ślubuję lub zwrot ślubuję, tak mi dopomóż Bóg. Są jakieś inne propozycje? Nie, nie widzę. Przystępujemy do ślubowania. Odczytuję rotę ślubowania.
Wierny Konstytucji i prawu Rzeczpospolitej Polskiej ślubuję uroczyście obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie, mając na względzie dobro mojej gminy i jej mieszkańców. Proszę panią Annę Mikołajczyk o odczytywanie z listy radnych.
Jarosław Jurczak.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Janusz Gibas.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Piotr Czernecki.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Konrad Małysiak.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Robert Syposz.
Ślubuję, tak dopomóż Bóg.
Pan Piotr Mrowiec.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Piotr Dominiak.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Adam Zyzak.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Arkadiusz Kania.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Jerzy Siwiec.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Andrzej Bąk.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Bogdan Pyclik.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Mieczysław Ścieżka.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Andrzej Pilsner.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg. Dziękuję bardzo, gratuluję i stwierdzam, że radni, którzy złożyli ślubowanie, objęli mandat radnego gminy Ślemień. Możemy potwierdzić obecność?
Nie, bo już jest okej, w porządku.
W związku z wyborem przewodniczącego Rady Gminy Ślemień proponuję przystąpić do powołania trzyosobowej komisji skrutacyjnej. Przypominam, że osoby kandydujące na przewodniczącego i wiceprzewodniczącego nie mogą brać udziału w komisji skrutacyjnej. Także jeżeli ktoś się czuje, że będzie przewodniczącym czy wiceprzewodniczącym, niech nie kandyduje. Ja bym proponował Jerzego Siwca. Zgadza się? Co? Czernecki Piotr.
Bogdan Pyclik. Dziękuję. Stwierdzam, że do komisji skrutacyjnej zgłoszono trzech radnych. Ktoś z Państwa ma jakieś uwagi do proponowanego składu komisji skrutacyjnej? Nie widzę. Ogłoszę 5-minutową przerwę do ukonstytuowania się komisji skrutacyjnej.